Dzień dobry Państwu. W naszym redakcyjnym studiu gościmy dzisiaj pana Jacka Nowaka, pszczelarza, który jest właścicielem trzech wielkich pasiek, w których żyje kilkaset rodzin pszczelich. Dzień dobry, panie Jacku.
Dzień dobry, witam pięknie.
Od kilkudziesięciu lat mieszka pan w miodowej wiosce, jaką jest Kamianna. Jak się zaczęła pana przygoda z pszczołami, z pszczelarstwem?
Jeżeli chodzi o pszczelarstwo, to dla mnie to taka ciekawa droga z tego względu, że jak każdy chłopak z południa Polski marzył o morzu. Chciałem być marynarzem, nie ukrywam. Mój kolega zrealizował marzenia, ja natomiast ze względu na wadę wzroku nie mogłem pójść do szkoły morskiej w Gdyni. W związku z tym przypadkowo dostałem ankietę o technikum pszczelarskim w Pszczelej Woli koło Lublina, więc dosyć daleko jak marynarz od domu. W związku z tym, a poza tym dziadek i ojciec mieli pszczoły, tylko że ta miłość do pszczół w tym momencie może nie nastąpiła w tych pasiekach, z tego względu, że no jako młody chłopak wolałem grać w piłkę, a ojciec mnie ciągnął do pasieki, żeby mu dymić. Gorąco, ciężko, pszczoły żądliły. No nie było to atrakcyjne, nie ukrywam. Natomiast poszedłem do technikum pszczelarskiego właśnie między innymi z tych przyczyn. I to jest pięcioletnie technikum było wtedy. W trzeciej klasie poczułem to coś, które trzyma mnie do dzisiaj, czyli ta miłość do pszczół. Na pierwszej lekcji, jaką w szkole w szkole odbyła się, przyszedł ówczesny dyrektor technikum pszczelarskiego, było nas 40 w klasie i powiedział tylko takie słowa, do których dziś pamiętam, że tylko ci z was zostaną w pszczołach, co się zakochają w tych pszczołach. I to jak gdyby się sprawdza, bo z 40 może nas 5 czy 6 osób autentycznie pracuje w pasiekach, pozostali gdzieś tam, coś tam, ale z pszczołami niewiele mają wspólnego.
No właśnie, ile trzeba wycierpieć, żeby zaprzyjaźnić się z pszczołami? Czy pamięta pan, ile razy pana urządliły, zanim zaufały panu, że jest pan przyjacielem, a nie wrogiem?
Pszczoły nie ufają człowiekowi, no i dobrze. Natomiast generalnie, jak się mówi, że pszczoły znają swojego gospodarza, swojego pasiecznika, to jest nieprawda. To on ich zna i wie, kiedy do pszczół można podejść, kiedy bezpiecznie i nawet nieraz w mediach u Państwa też się spotkałem, pokazujecie, że na gołym ciele ma cały rój pszczół. I on wie, kiedy to zrobić, jak to zrobić bezpiecznie, bez żądleń. Natomiast czasami jest taka sytuacja, zwłaszcza pod burzę na przykład, że pszczoły są podenerwowane i wtedy są bardzo agresywne i mogą pożądlić. Stąd ta sytuacja. Ile trzeba wycierpieć? No myślę, że nie trzeba cierpieć, że fascynacja życiem pszczół i ich osobowością, bo można aż tak powiedzieć o pszczołach, Jest tak wielka, że żądlenia, które się zdarzają, bo się zdarzają, są po prostu przez nas poniekąd niezauważane.
Bardzo często mówi się, że bez pszczół nie byłoby życia. Czy to prawda?
Oczywiście pszczoły są w tym łańcuchu pokarmowym niezwykle ważnym ogniwem. Z tego względu, że tylko statystycznie co trzeci kęs, który mamy na stole i jemy, to możemy zawdzięczyć pszczole. Zawdzięczamy pszczole, na pewno. Przyjmuje się, że 80% roślin owadopylnych jest zapylany przez pszczołę miodną, tą, którą mamy właśnie, którą się zajmujemy my jako pszczelarze. No, zwielokrotnienie, tu by można całe statystyki przytaczać i pokazywać, jak wygląda sytuacja bez, a z pszczołami świat. No, po prostu rośliny by w ten sposób, te owadopylne, a ich jest najwięcej, bo tylko trawy i zboża są nieowadopylne, natomiast pozostałe są wszystko praktycznie owadopylne, nawet te, które się uważa, że nie potrzebują zapylania, że wyprowadzono takie odmiany, to też w obecności pszczół mają zwiększoną ilość owoców i gdyby założyć, że nie ma pszczół, abstrahując, co jest generalnie chyba niemożliwe, no to w tym momencie po 3-4 latach wszystkie rośliny owadopylne by przestały istnieć. A to się wiąże z tym, że nie mielibyśmy co jeść.
Co jakiś czas w mediach mówi się o tym, że pszczołom grozi wyginięcie. Co zagraża tym owadom?
No, ja bardzo jestem wdzięczny mediom za to, że w ten sposób zaczęły nareszcie dostrzegać rolę pszczół i ludzie przez to odbierają tą informację. Coraz częściej się mówi, ja słyszę bardzo często ludzi, którzy nie są związani z pszczelarstwem, że właśnie w ten sposób to wszystko pięknie, że te pszczoły giną, że co to będzie, jak wyginą i tak dalej. Zagrożenie dla pszczół jest olbrzymie, ponieważ jest chemizacja. Nie tylko mówię o rolnictwie, które jest mocno schemizowane, bo i nawozy, i wszystkie środki ochrony roślin, to wszystko są rzeczy, które są trujące, niszczące pszczoły i nie tylko, bo i nas, i wszystkie inne stworzenia. Natomiast chemizacja jest wszechobecna, bo jak Państwo idziecie nawet przez działki, takie tam przydomowe jakieś, to nie weźmie gracki, nie weźmie motyczki i wykopie tych chwastów roślin, które mu nie pasują, tylko leje jakimiś środkami ochrony, które potem wchodzą w cykl i wcześniej czy później w naszej wątrobie wylądują. A więc czy w naszych dzieciach. Dlatego jest istotne, żeby gdzie można ograniczyć, żeby Żeby ci, którzy w tej chwili, wiosna jest, a więc wszystkie środki ochrony zaczną być używane i każdy z tych powinien przejść szkolenie, kurs, którzy zajmują się opryskami, żeby tego nie robić w ciągu lotu pszczół, czyli do godziny 17 praktycznie opryski nie powinny być wykonywane, a jak się jedzie w ciągu dnia, widać niejednokrotnie, nie biorą tego pod uwagę, zwłaszcza że piszę na środkach, na herbicydach, które nie są owadobójcze, tylko roślinobójcze, że to jest praktycznie nieszkodliwe dla pszczół. I to bardzo szkodzi. Mimo wszystko bardzo szkodzi pszczołom z tego względu, że po pierwsze, jeżeli jest zbyt duża dawka herbicydów, to też niszczy owady. Jeżeli jest z kolei, to jest bardzo cuchnące środki, które sprawiają, że pszczoła przelatując przez taki obłok śmierdzącego herbicydu, wraca do ula i przez własne siostry pszczoły jest zacięta. A więc to też jest strata. I o tej porze spodziewamy się znowu w niektórych pasiekach naszych i nie tylko naszych duży ubytek pszczoły muchy tak zwanej lotnej.
Jakiś czas temu ktoś powiedział mi taką pewnie plotkę, może to prawda, że dla pszczół zabójcze są nadajniki telefonii komórkowej. Czy to prawda, czy to mit?
Nie, nie, to nie jest prawda. Owady i w tym pszczoły przede wszystkim również są bardzo bardziej odporne na promieniowania wszelkiego typu. Odbierają oczywiście te promieniowania, bo pszczoły mają taki zmysł tutaj przy oczka i czułki, którymi odbierają ultrafiolet, podczerwień, odbierają magnetyzm ziemi i na pewno te promieniowania też odbierają w jakiś sposób, ale nie są one dla nich szkodliwe ani szkodzące. Natomiast kiedy to powstało? Kiedyś to powstało właśnie, jak jeden z dziennikarzy angielskich chciał sprawdzić, jak komórki pojawiły się tak wszechobecnie, jak to działa. Wsadził jedną komórkę do ula, drugą wsadził, wziął, zadzwonił, pszczoły się poruszały, czyli znaczy, że odbierają. A skoro odbierają, to to może być dla nich szkodliwe. I ta plotka poszła w świat, ona do dzisiaj funkcjonuje. Niemniej jednak pszczoły nie reagują, tak jak na przykład był Czarnobyl w 1986 roku. Niektórzy pszczelarze oglądali sytuację, zaobserwowali u pszczół, że w tym czasie, kiedy to promieniowanie, kiedy wybuchła ta elektrownia, kiedy była ta katastrofa, pszczoły przestały latać. Oczywiście przestały latać, ale to nie było związane z promieniowaniem, tylko to było związane z suszą, która wtedy była na przełomie kwietnia i maja i nektar był zagęszczony, pszczoły wtedy nie latają, jak nie ma po co. Więc tak to wyglądało. Bardziej są odporne i pszczoły na pewno przetrwają promieniowania wszelkiego typu, aniżeli my.
Czy użądlenia pszczół są zdrowe dla człowieka? Czy mogą być wykorzystane w lecznictwie?
Jeżeli chodzi o apitoksoterapię, jest taki dział, który w medycyny naturalnej, niektórzy lekarze to stosują. Można to pomagać sobie w ten sposób przy różnych chorobach reumatycznych, szczególnie jakieś bóle pozłamaniowe. Niemniej jednak należy to robić tylko i wyłącznie, zaznaczam, przy pełnej kontroli lekarza i w odpowiednich systemach, a więc odpowiednie nakłuwanie od jednej zaczynając do tam kilku, kilkudziesięciu nawet pszczół dochodząc. Robi się są takie ośrodki, niestety niewiele ich jest w Polsce. Natomiast absolutnie odradzam robienie tego na własną rękę. Może się to skończyć wstrząsem i nawet szybkim zejściem z tego świata.
Kilka dni temu, przejeżdżając przez gminę Podegrodzie, rzuciła mi się w oczy tablica ostrzegawcza, że na terenie Gostwicy panuje choroba zgnilec amerykański. Jest to choroba pszczół. Czym się ona charakteryzuje i czy jest niebezpieczna dla pszczół?
To jest choroba czerwiu, a więc tych larw, które tam są w ulu, to jest przede wszystkim, bo pszczół to już, tych dorosłych już nie. Jest to choroba bakteryjna, która totalnie likwiduje pasieki. Jest to choroba zwalczana z urzędu. Dlatego te tablice, jeżeli taką pasiekę ktoś odkryje, pszczelarz ma, jak zobaczy, że u niego takie zamieranie czerwiu występuje, musi po prostu to absolutnie, to jest pod warunkiem, zgłosić do urzędu. Jeżeli nie do Państwowej Inspekcji Weterynaryjnej, bo ta powinna pierwsza się dowiedzieć, to nawet na policję. Więc jest to choroba tak zwana zwalczana z urzędu. Państwo za to wraca pieniądze za straty spowodowane tą chorobą, ale ta choroba jest tak groźna, że w bardzo dużym procencie jest praktycznie niewyleczalna. Mimo zastosowanych antybiotyków czasami, czy jakichś zabiegów leczniczych, ta choroba jest bardzo trudna, ciężka do zwalczenia. Trzeba po prostu, jeżeli to jest duże, to nawet się nieraz niszczy całe pasieki. Jeżeli jest duże za zgnilczenie, nazwijmy to, to wtedy taką pasiekę niekiedy nawet się utylizuje.
Czy w dzisiejszych czasach, kiedy pogłębiona jest edukacja w szkole na temat pszczół, czy zdarza się, że jednak niektórzy jeszcze mylą osy z pszczołami?
O tak, <laughs> to są bardzo często. Co lata to brzęczy, co brzęczy to osa. Najczęściej osa, bo z tymi mamy większy kontakt aniżeli z pszczołami. Pszczoły nie są takie uciążliwe i na tych targach, gdzie są, czy placach targowych, gdzie są wiśnie, gdzie są czereśnie, gdzie są truskawki, gdzie maliny, gdzie coś słodkiego, to tam spotkać pszczołę praktycznie się nie spotyka. Natomiast spotykamy tam przede wszystkim osy, które są wszędobylskie, a zwłaszcza w tej drugiej połowie lata, bo kiedy rodzina os zaczyna Już jesień się zaczyna, to taka rodzina os się rozwiązuje, rozpada się i te osy są pojedyncze i one są bardzo, bardzo uciążliwe. No i bardzo często później przychodząc do nas, czy to młodzież szkolna, czy osoby dorosłe, o popatrz ile os. No ja się wtedy denerwuję, bo to jest jak gdyby troszeczkę takie obniżania honoru. To pszczoła jest szlachetna.
A czy to prawda, że gdy pszczoła użądli, to już umiera, że gdy zostawi żądło?
Bardzo dziękuję za to słowo umiera. Pszczoła tak autentycznie, jeżeli zostawi żądło, ginie. Pszczoła, osa jak urządli, to jak maszyna do kucia, ciach, ciach, ciach i nie zostawia żądła. Natomiast pszczoła, która ma żądło, jest wyposażona w żądło, które ma harpuniki, takie 10 haczyków jak harpun, i ona jak wbije w gruboskórne stworzenie, czyli w owada, czyli w ssaka, to wtedy to żądło już nie jest w stanie tego sztyletu wyciągnąć. Następuje wyrwanie całego organu i ona w kilka, w kilkanaście godzin umiera. Natomiast to jest dowód na to, że pszczoły mają dosyć mocno zablokowany kod genetyczny, być może. Natomiast są przede wszystkim doskonale stworzone, ale nie przystosowane do żądlenia ssaków.
Panie Jacku, dziękuję za miłą rozmowę i za przyjęcie zaproszenia do naszego studia. Dziękuję.
Zawsze z radością dziękuję pięknie, a korzystając z Państwa uprzejmości chcę złożyć na ręce Państwa redakcji, panów redaktorów, zdrowych, radosnych, pięknych świąt wielkanocnych, oby ta wiosna, która wybucha, była również i w Państwa sercach.
Dziękujemy i również życzymy błogosławionych świąt.
Bóg zapłać.